Doktor Prończuk za chwilę przeprowadzi zabieg na twarz. Przed jego rozpoczęciem pacjentka została miejscowo znieczulona. Następnie pobiera się od niej krew, bo to ona jest tutaj kluczowa. Żeby wzmocnić efekt późniejszego zabiegu, doktor poprzedzi go zabiegiem z użyciem lasera. Doktor Prończuk właśnie dziurkuje skórę pacjentki, pobudzając ją do regeneracji i przyjęcia za chwilę tego, co najcenniejsze, czyli osocza bogatopłytkowego. Laser dodatkowo zmniejsza widoczność porów oraz rozjaśnia przebarwienia. W międzyczasie krew pobrana od pacjentki jest odwirowywana. Chodzi tutaj o wytrącenie się poszczególnych jej frakcji. W ten sposób powstanie koncentrat bogatopłytkowy. Doktor ostrzykuje nim kolejne partie twarzy pacjentki. Resztę koncentratu wciera w jej skórę. Jest to drugi sposób aplikacji.
Jakie zauważyła Pani efekty po zabiegu?
No przede wszystkim twarz rozjaśniła się, zostały usunięte, spłycone w zasadzie pierwsze takie zmarszczki przy oczach, tutaj lwia zmarszczka, zmarszczki nosowo-wargowe tutaj. Dodatkowo spłyciły się pory. Ogólnie owal twarzy. Przede wszystkim spłycenie tutaj tak zwanych chomiczków, tak? Prawie w ogóle ich teraz nie, nie, nie widzimy. Bardzo fajnym efektem jest to, że podniosły mi się odrobinkę brwi do góry, więc oczy momentalnie się jakby powiększyły i ten efekt już jest dla mnie bardzo, bardzo ważny i widoczny, bo oko jest wyraźne, fajne i takie Żywe, rześkie.
Uzyskaliśmy lepsze te efekty dzięki połączeniu dwóch zabiegów, dzięki połączeniu zabiegu laserowego Fraxel re:store z zabiegiem osoczem bogatopłytkowym. I tutaj dzięki temu uzyskaliśmy gdzieś około dwadzieścia do trzydziestu procent efektu tego więcej. I jeśli skóra jest dobrze utrzymana, wystarczy taki zabieg robić sobie raz w roku podtrzymująco. Jeśli potrzeby są większe, wykonujemy dwa trzy zabiegi w roku. Między zabiegami e, takimi głównymi, tymi lekarskimi, gdzie uzyskujemy e, bardzo duże efekty po jednorazowym zabiegu, warto sobie kontynuować zabiegi takie odżywcze jak mezoterapię, żeby dostarczać skórze niezbędnych składników do tego, żeby ona mogła się odbudować, zregenerować po zabiegu i żeby mogła produkować coraz więcej kolagenu.
Tu efekt jest tak znakomity, że za, w ciągu następnego roku podejmę decyzję, że ponownie wrócę do Pana i zrobię ten zabieg.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
Bardzo dziękuję, Panie doktorze.
Bardzo proszę.